Hej wszystkim, z tej strony Magda i witam Was na moim kanale w odcinku o trendach. Opowiem Wam dzisiaj o garderobie na wiosnę w oparciu o najgorętsze trendy na ten sezon i są to zestawy skompletowane z rzeczy, które już miałam w swojej szafie. Niczego specjalnego do tego odcinka nie dokupowałam. To nie są wszystkie trendy, jakie zaobserwowałam w tej chwili na wybiegach, lecz są to rzeczy, które mnie najbardziej przykuły moją uwagę i też właśnie te, które mi się podobają i po prostu mam je w swojej szafie, tak żebym, tak jak już powiedziałam, nie musiała niczego specjalnie tutaj jeszcze dokupować. I to będzie taki mój właśnie subiektywny przegląd y, tych trendów, także jeżeli jest coś, co Was interesuje, to serdecznie Was zapraszam do oglądania.
I to są już wszystkie stylizacje, jakie chciałam Wam dzisiaj pokazać. Chcąc, nie chcąc, wyszła mi garderoba kapsułowa. Wcale nie miałam takiego zamiaru, ale myślę, że to dobrze, dlatego że właśnie znowu możecie sobie wszystkie te rzeczy, no może prawie wszystkie nawzajem ze sobą zamieniać, przestawiać. I tym odcinkiem chciałam Was zachęcić, żebyście głębiej zajrzeli do swojej szafy, bo tak jak widzicie, żeby być ubranym według najgorętszych trendów na dany sezon, wcale nie trzeba wielu rzeczy dokupować, tylko po prostu, tak jak mówię, głębiej grzebnąć nawet na tą półkę, gdzie mamy odłożone rzeczy, w których nie chodzimy, albo które są gdzieś tam na przykład na Vinted wystawione, albo naszykowane do oddania. Właśnie wśród moich rzeczy znalazły się mm, te dwie. Nigdy nie miałam ich na sobie, ani razu. Przymierzałam się do nich kilka razy, ale nigdy nie miałam ich na sobie, jakoś tak, nie wiem. I nagle przyszło mi do głowy, żeby zestawić je razem i tak jak widzieliście, wyglądało to naprawdę spoko. Także właśnie, takie jest przesłanie tego odcinka. Napiszcie, która stylizacja najbardziej Wam się podobała, ewentualnie który z trendów na nadchodzący sezon najbardziej do Was przemawia, który najbardziej Wam się podoba. I to jest wszystko z mojej strony. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, poświęcony czas i widzimy się w kolejnym odcinku już bardzo niedługo, także do zobaczenia, hej! Strasznie się krępuję, chyba musisz wyjść.
Muszę wyjść?
<laughs>
<laughs> To wyjdę.
Ej, no nie przesuwaj mi.